Klub Honorowego Dawcy Krwi przy Spółdzielni Mieszkaniowej w Lubaniu obchodził dziesięciolecie powstania. Prezesem klubu jest wieloletni krwiodawca i znany lubański społecznik Henryk Maciaszczyk.
Jak zostałem wybrany prezesem, obiecałem krwiodawcom, że nasz klub musi być najlepszym klubem w powiecie lubańskim i nie chwaląc się, takim klubem jest. Po prostu nawiązaliśmy ścisłą współpracę z Urzędem Powiatowym, z Urzędem Miasta, z Urzędem Gminy, ze Spółdzielnią Mieszkaniową, z telewizją, wtedy jeszcze Kaszbut, no teraz Komsat, z Ziemią Lubańską. Ziemia Lubańska zaproponowała nam, żeby, czy nie mógłbym zrobić swoich krwiodawców, po prostu, żeby pisali, dlaczego oddają krew, po co i co im to daje. No i taki cykl wyszedł, oni ratują życie. I do tej pory właśnie jak się zapisuje któryś nowy krwiodawca, wypełnia ankietę, tą ankietę oddaje do Ziemi Lubańskiej, Ziemia Lubańska drukuje. Nawiązaliśmy, już nie pamiętam w którym roku, współpracę także z niemieckim Czerwonym Krzyżem. Oni nas zapraszają, już byliśmy 3 razy w Zittau, bo to niemiecki Czerwony Krzyż Zittau. My żeśmy ich zapraszali. Jesteśmy jedynym klubem w Polsce, któremu udało się dzięki pani dyrektor Łużyckiego Centrum Rozwoju zrobić wystawę na temat honorowego krwiodawstwa. Dostałem zgodę. Przez miesiąc czasu ta wystawa się odbywała w Trecie w Lubaniu. Mamy wpisy w kronikach. Podobało się, ludzie nawet nie wiedzieli, że krwiodawcy, że istnieje coś takiego, bo o krwiodawstwie to się mówi wtedy, kiedy krew potrzebna, bo jak niepotrzebna krew, to o nas się nie mówi. Zanika, to nikt nam nie pomaga. Działamy sami, jeździmy to do Niemiec, to na jakieś uroczystości, jeździmy na rajdy ogólnopolskie honorowych dawców krwi do Sławy. Współpracujemy ze szkołą z Platerówki podstawową, na którą nas zapraszają z okazji Tygodnia Zdrowego Żywienia.
Krwiodawcy twierdzą, że likwidacja punktu krwiodawstwa w Lubaniu nie była dobrą decyzją władz Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Wałbrzychu, bo to wielu z nich znacznie utrudniło oddawanie krwi.
Było dobrze, jeżeli punkt był w Lubaniu, w szpitalu, wtedy więcej oddawało chętnych krew, bo teraz oddają wtedy, kiedy mają wyznaczony termin. Tam co miesiąc jest 3 czy 4, bo ten krwiobus przyjeżdża i pobiera. Ale krwiodawca nie może przyjść wtedy, kiedy stoi krwiobus, tylko przychodzi wtedy, kiedy może oddać krew. Teraz wiadomo, wszystko sprywatyzowane i prywaciarze nie chcą dawać tak wolnego. Nie podoba ci się, to idź oddaj krew, ale jutro możesz nie przychodzić do pracy. I o nas w ogóle się nie dba. Ani Polski Czerwony Krzyż nie dba, ani żadne władze. No jedynie tyle, co dobrze, że współpracuję właśnie, jak się zwracam czy do starosty, czy do burmistrza, żeby po prostu nam pomógł, no to pomagają. Fundują jakieś upominki dla krwiodawców z okazji Dni Krwiodawstwa.
Klub Krwiodawców przy Lubańskiej Spółdzielni Mieszkaniowej jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych tego typu organizacji w całym kraju.
I pan starosta, i pan burmistrz, i nasz prezes Spółdzielni Mieszkaniowej zakupili nam dresy, koszulki. Mamy sprzęt turystyczny w postaci namiotów, pawilonów ogrodowych. Także jak gdzieś wyjeżdżamy, to jesteśmy naprawdę elegancko ubrani i to nie chwalę się, bo mogą powtórzyć krwiodawcy, którzy jeżdżą na te rajdy z nami do Sławy, że jesteśmy najlepiej ubranym klubem. Jeżeli tylko przyjeżdżamy, to przed rozpoczęciem rajdu to i telewizja lubuska, i prasa lubuska pierw przeprowadzają wywiad z nami. Bo inne kluby mają jakiś tam dres, na którym napisany jest klub HDK, tam na przykład Słupsk i więcej nic. A my mamy, no nie chciałbym w tej chwili wyciągać, ale to w kronikach jest, że no, nie chwaląc się, najładniej jesteśmy ubrani, reprezentujemy lubańskie krwiodawstwo. Zwracałem się do innych klubów, do Leśnej, żeby jechali na te rajdy. Zwracałem się do miejskiego klubu. Ten klub istnieje tylko po to, żeby statystykę trzymać, że w Lubaniu są dwa kluby, bo tam się nic nie dzieje. Od kiedy ja odeszłem, chyba z 16 lat temu z tego klubu, jako prezes zrezygnowałem, tak ten klub upadł, nie dzieje się nic. Jedynym klubem, który reprezentuje lubańskie krwiodawstwo, to jest właśnie nasz klub przy Spółdzielni Mieszkaniowej w Lubaniu.
Jubileusz był okazją do uhonorowania lubańskich krwiodawców.
Zostało odznaczonych 13 członków odznakami po 6, 12 i 18 litrach. To było ich 13, w tym były trzy kobiety. Moja zastępczyni Asia Strychacz, pani Mazur i pani Kozłowska. Gratulacje i podziękowania napłynęły od pana starosty, od pana burmistrza, od naszego prezesa. Ufundowali upominki, bo się zwracam, żeby jakoś tych krwiodawców wyróżnić, to zwracam się upominki. Każdy te upominki przynosi i sam osobiście wręcza.
Wśród nagrodzonych krwiodawców znaleźli się również Mariusz Drzazga, Dariusz Gajda, Juliusz Guła, Artur Grodzicki, Andrzej Maciaszczyk, Paweł Masłowski, Ryszard Motor, Lech Sikorski, Kazimierz Truba oraz Daniel Żbikowski.